Witamy Was w dzisiejszym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj coś zupełnie innego, bo już nie tylko podróże, ale także...
Planszówki. I ogólnie jesteśmy wielkimi fanami planszówek. Ja jestem od dłuższego czasu, Martyna od jakichś paru miesięcy.
A ja od niedawna. Tak, i dlatego postanowiliśmy, że dzisiaj e, pokażemy Wam naszym zdaniem najlepsze top trzy planszówki na takie jesienne, e, zimowe wieczory.
A jeżeli Wy lubicie również gry planszowe, napiszcie w komentarzu, jakie są Wasze ulubione planszówki.
Mhm.
A teraz przejdźmy do rzeczy.
Tak jest. Więc pierwszą planszówką, którą chcemy Wam pokazać, jest to planszówka Dobry Rok.
Jest to planszówka od jednego do pięciu graczy. E, ogólnie bardzo łatwa, znaczy bardzo łatwa. E, można śmiało grać z dziećmi.
Mhm.
Tu jest niby napisane, że osiem plus, ale
Myślę, że na pewno zrozumieją.
tak, na pewno
Jak na początku właśnie dorosły się zapozna z tą instrukcją, to raczej nie będzie problemu.
jest to gra typu worker placement, jeżeli wiecie, o co chodzi. Czyli wysyłamy tam jakby naszych robotników, żeby robili konkretne akcje, ale o szczegółach w tej gry to opowie Martyna.
Mhm. Tak jest. Rozgrywka tej gry w Dobry Rok trwa osiem rund, które będziemy dalej nazywać miesiącami. Każdego takiego miesiąca będziemy wysyłać swoich pracowników do różnych miejsc akcji na planszy. Miejsca akcji, jak sama nazwa wskazuje, służą do tego, aby wykonać w nich akcje, które przyniosą nam rozmaite profity. Zanim jednak nasi pracownicy owe akcje wykonają, trzeba będzie przydzielić im odpowiednie kości. Dylemat jednak polega na tym, że nie wszystkie kości w momencie wysyłania pracowników będą nam znane. Trzeba będzie zatem z góry przewidzieć, na co szansa jest większa, gdzie warto zaryzykować, a kiedy warto dopasować strategię do zmiennych warunków gry. W jednych miejscach akcji zdobędziemy dobra, które w innych miejscach przekujemy w użyteczne usprawnienia i przede wszystkim w przyjemnostki, dzięki którym wygodnie rozgościmy się w domowej strefie komfortu, kiedy zima zaskoczy drogowców.
Czyli w wielkim skrócie ma, wcielamy się w jedną z pięciu rodzin takich zwierzątek. Tam są różne zwierzątka typu królik, rodzina królików, szopów i coś takiego.
Rodzina bobrów, rodzina szopów, tak.
I po prostu musimy się jak najlepiej przygotować na zimę. Lepiej niż nasz przeciwnik.
A oczywiście wygrywa tą grę gracz, który zdobędzie jak najwięcej punktów, bo punkty oczywiście zdobywa się poprzez wykonywanie różnych akcji. Oczywiście każda nasza przyjemnostka także jest punktowana.
Mało tego, przyjemnostką może być planszówka.
To jest taki fa- fajny easter egg w tym, w tej grze.
Ogólnie właśnie jest dużo fajnych przyjemnostek, takich klimatycznych, e, na przykład bujany fotel, kominek i różnego właśnie innego typu przyjemnostki, które właśnie wzmacniają ten klimat tej planszówki.
E, tak, i dla niektórych może być to ważne, jest tu w tej grze wariant gry solo, czyli można w nią zagrać samemu. Co prawda e, ja nie próbowałem w to grać samemu, bo zazwyczaj gramy we dwoje albo więcej osób, ale taki wariant jest, więc to może być ważne. E, Druga z ważniejszych rzeczy jest to jak na dzisiejsze standardy dosyć tania gra planszowa, bo można nią dorwać aktualnie około stu dwudziestu złotych, mniej więcej. Ważnym aspektem dla niektórych może być to, że jest w tej grze wariant gry solo. Co prawda my nie testowaliśmy go, ani ja, ani Martyna, bo zazwyczaj gramy we dwójkę albo w więcej osób po prostu, ale takowy system jest, więc jak najbardziej można w tą grę grać samemu. Drugi wa-, dru-, nie drugi wariant, tylko drugi ważny element to jest to, że ta gra jest dosyć tania jak na dzisiejsze standardy, bo kosztuje tylko mniej więcej sto dwadzieścia złotych, jak dzisiaj sprawdzałem.
Także dlatego znalazła się w naszym top trzy tych e, najfajniejszych planszówek na jesienne i zimowe wieczory.
Także polecamy i przechodzimy do drugiej gry. Myślę, że drugiego tytułu nie trzeba aż tak bardzo przedstawiać, bo jest to Wsiąść do pociągu. Jest to gra od dwóch do pięciu graczy, gdzie naszym zadaniem jest po prostu ułożenie jak największej ilości biletów. Tak to się nazywa. W skrócie zasady wyglądają następująco. Każdy gracz podczas swojej tury może wykonać jedną z czterech akcji. Pierwszą taką akcją jest po prostu dobranie kart wagonów, ale to się dzieli nam na takie dwie mini akcje, bo możemy dobrać dwie odkryte karty wagonów lub dobrać dwie karty w ciemno lub też jedną lokomotywę. Drugą akcją, jaką może wykonać gracz w swojej turze, jest to utworzenie połączenia. W takiej akcji każdy gracz po prostu tworzy połączenie, zagrywając z ręki karty wagonów w kolorze i w liczbie odpowiadających polom na planszy między stacjami, stanowiącymi daną trasę. Następnie umieszcza po jednym plastikowym wagoniku na każdym polu utworzonego połączenia i podlicza punkty zgodne z tabelą punktacji połączeń. Na koniec przesuwa swój znacznik na torze punktacji. Kolejną akcją, jaką można wykonać w swojej turze, jest to po prostu dobranie trzech górnych kart ze stosów biletów, ale trzeba pamiętać o tym, że trzeba zachować co najmniej jedną z nich. Ważną kwestią jest to, że na każdej karcie biletów mamy określoną liczbę punktów, które dostaniemy na koniec gry, jeżeli tą trasę zrealizujemy. Ale jeżeli nie uda nam się takowej trasy zrealizować, niestety te punkty musimy odjąć od naszej całej sumy punktów. Ostatnią akcją, jaką można wykonać, jest to budowa dworca. Każdy gracz może zbudować dworzec w dowolnym mieście, w którym nie ma jeszcze żadnego dworca.
Aby wybudować pierwszy dworzec, gracz zagrywa jedną dowolną kartę wagonu i umieszcza figurkę dworca w wybranym mieście. By wybudować drugi dworzec, musi zagrać dwie karty w tym samym kolorze. Podsumowując, jest to gra, w której musimy zdobyć jak największą ilość punktów poprzez wykonanie jak największej ilości biletów. Ważnym czynnikiem na pewno jest cena. Ta gra kosztuje około sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu złotych, ale tam na aukcjach internetowych da się ją znaleźć na pewno troszeczkę taniej. I fajną i może ważną ciekawostką jest to, że ta gra mniej więcej, o ile się nie mylę, została sprzedana w piętnastu milionach egzemplarzy na całym świecie.
Mm, to dużo.
Czyli ta gra naprawdę jest popularna.
Mhm. Dlatego bardzo Wam ją polecamy. Jest to gra naszym zdaniem też bardzo rodzinna, w takim rodzinnym klimacie. Możecie grać w nią nawet z siedmiu, ośmiolatkami. My też to robiliśmy i naprawdę świetnie sobie radzili. Mm. Potrzebujecie też na nią trochę miejsca na podłodze albo stole, no bo plansza jest dość spora, jest na niej wiele tras do wykonania, co sprawia, że często gracze sobie przeszkadzają. <laughs> Akurat ja tego nie lubię.
Ja za to bardzo to lubię.
No ale tak na zakończenie, to właśnie dlatego ona znalazła się w tym naszym top trzy gier, najlepszych gier na takie zimowe wieczory, dlatego bardzo Wam ją polecamy.
Nie przedłużając, przechodzimy do kolejnego punktu.
Mhm. No i naszą kolejną trzecią grą w tym top trzy jest Zaginiona Wyspa Arnak.
Ale w sumie to jak ją odkryliśmy, to już nie jest taka zaginiona.
<laughs> To prawda, <laughs> już nie jest. Jest, ale nadal jest trochę tajemnicza.
Tak, w tej grze chodzi... Tu naprawdę jest bardzo dużo mechanik. Tutaj walczymy z potworami, oswajamy je, one nam potem pomagają. Przeprowadzamy badania, odkrywamy nowe stanowiska archeologiczne. Po prostu ta gra ma tyle możliwości, że w ogóle zrobiła taką furorę, jak wyszła. Jest naprawdę jedną aktualnie chyba z najpopularniejszych gier tego typu.
Mhm. I każdy też gracz może tak naprawdę sobie wybrać, jakby jak on chce w nią grać, tak? Czy na przykład chce więcej wykonywać badań, czy chce oswajać smoki. E, także ma wiele kombinacji.
Chyba że nie smoki to się nazywają. E,
Tam też były narysowane smoki. <laughs>
no potwory, może tak.
Także ma wiele kombinacji do wyboru i to wszystko tak naprawdę zależy od gracza.
Tak, tylko już ta gra jest troszeczkę trudniejsza, tu nie ma co ukrywać, bo tu jest więcej kombinowania.
Także tu jest niby napisane dwanaście plus i raczej bym się w tych granicach skłaniał, no bo to jest jednak troszeczkę, nie jest to trudna gra, bym tak ją umieścił w, jako średnia. Średnie, no, no tak, ktoś jak pierwszy raz będzie grał w planszówki, to może mieć na początku lekki problem, ale jest, nie jest taka trudna, ale jest tak.
Mhm. Da się ją pojąć na pewno. I nie wiem, czy mówiłeś, że jest to gra od jednego do czterech.
Czterech graczy, ale tak samo niestety jak w dobrym roku nie testowaliśmy wariantu na jednego gracza.
Bo od razu nam się spodobała we dwójkę.
Tak, ale taki wariant jest. Niestety no, nie, nie możemy powiedzieć, czy, czy on fajnie działa, czy nie, ale jeżeli ktoś gra solo czasami, no to jak najbardziej w tą grę można grać samemu.
Jest taka możliwość. Mhm.
A teraz Martyna przybliży parę zasad, skrót, o co w tej grze tak naprawdę chodzi.
Celem gry jest to, że każdy z graczy staje przed zadaniem poprowadzenia wyprawy badawczej na nieznaną dotąd wyspę Arnak i odkrycia tajemnic wymarłej cywilizacji. Gracze będą zaopatrywać swoje ekspedycje w przydatne im przedmioty, będą eksplorować dżunglę w poszukiwaniu tajemniczych artefaktów i fascynujących stanowisk archeologicznych. Będą ujarzmiać strażników tych miejsc i co najważniejsze, będą prowadzić na podstawie znalezisk badania, które mogą doprowadzić do odkrycia tej zaginionej świątyni. A za swoje dokonania każdy z graczy będzie zdobywać punkty, które na koniec gry pokażą, kto poprowadził najbardziej owocną wyprawę.
Podsumowując, to jest gra, w której również, tak jak w poprzednich, trzeba zdobyć jak największą ilość punktów, tylko tu jest taka różnica, że po prostu możliwości na zdobywanie tych punktów jest tutaj naprawdę, naprawdę dużo. No i nie ma co ukrywać, jest to jedna z ulubionych gier Martyny.
<laughs> Tak, bo e, ogólnie historia z tą grą też jest taka, e, pokrótce Wam przybliżę, że e, ja wcale nie chciałam kupować tej gry, bo wydawała mi się na początku taka trudna, za dużo elementów i tak dalej, i tak dalej.
Powiedz może dlaczego?
I ja naprawdę nie byłam przekonana, żeby tą grę w ogóle kupić, ale jak już ją zakupiliśmy, no to jednak okazało się, że jest naprawdę bardzo fajna, bardzo mi się spodobała, no i w nią bardzo często wygrywam. <laughs>
No, troszeczkę za często nawet, mogę tak powiedzieć.
Także się zdziwiłam, ale bardzo mi się spodobała. Także nie zawsze okładka mówi wszystko. Warto zagrać.
Istotną kwestią tej gry jest to, że potrzebuje też sporo miejsca na stole. Jest tutaj dużo elementów bardzo fajnie wykonanych, czyli różne groty, rubiny, pieniążki, które są tutaj dodane, strażnicy. Ta gra jest bardzo mocno rozbudowana i potrzeba do niej no, dużo miejsca. I ostatnią kwestią, myślę, że jedną z ważniejszych, jest cena tej gry. Jest to koszt około sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu złotych.
Tak, dlatego podsumowując, to jest właśnie nasze top trzy gier planszowych, najlepszych gier planszowych naszym zdaniem, na te zimowe, jesienne, wiosenne, letnie, na każde wieczory i nie tylko.
Wieczory, które serdecznie Wam polecamy.
Tak, czyli mamy tutaj jeszcze raz dla powtórzenia i przypomnienia Zaginiona Wyspa Arnak
Zagin... Wsiąść do pociągu,
i Dobry Rok. <laughs> Gdzieś nam tutaj się zaginął.
którego, który gdzieś leży. E, także, ale również e, jeżeli podobał Wam się taki planszówkowy content, dajcie znać w komentarzu, zrobimy więcej filmów tego typu.
Napiszcie też w komentarzach, jakie są wasze ulubione gry planszowe.
I standardowo, jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę.
I zostawcie subskrypcję.
I widzimy się w następnym materiale.
Oglądajcie nas dalej. Pa!